Dziś chcę być prostakiem. Proszę o podniesienie ręki te osoby, które obudziły się dzisiaj rano dokładnie z takim planem na swoje życie. Nikt? A zatem jeżeli mamy wybór, czy chcemy zostać ocenieni jako osoby bez klasy, czy z klasą, to co wybierzemy? Powiedziałam ocenieni, nie oszukujmy się. Oceniamy wszystkich, wszyscy oceniają nas. Przyklejamy sobie etykietę. Tancerka, prezenterka, pogodynka, a może trener, profesjonalistka, ekspert etykiety w biznesie? A może jedno i drugie, po prostu Katarzyna Krupa. A zatem jak budować swój profesjonalny, pozytywny wizerunek, pozostając sobą? Wystarczy znać odpowiedź na trzy pytania. Jak prawidłowo i swobodnie czuć się w nowych, często bardzo trudnych sytuacjach biznesowych? Jak zdjąć ciężar niezręczności z drugiej osoby i sprawić, by to ona czuła się przy nas komfortowo? I trzy, jak być człowiekiem z klasą? Czyli jak stosować zasady etykiety w biznesie. Dlaczego ludzie są niekulturalni? Według Robina Dunbar, brytyjskiego antropologa, pojedyncza osoba ma zdolność utrzymywania kontaktów towarzyskich z grupą maksymalnie 150 osób. Zatem dawniej w tych mniejszych społecznościach kulturalne zachowanie było koniecznością, bo to niekulturalne groziło wykluczeniem i co wtedy? A jak jest dziś? Dziś w ciągu zaledwie jednego dnia, dobra, dwóch, możemy kupić bilet, spakować walizkę, przeprowadzić się na drugi koniec świata, Bali jest bardzo modne, i zacząć wszystko od nowa, w nowym otoczeniu. Tak naprawdę nie musimy aż tak drastycznie, bo wystarczy, że żyjemy w dużym mieście, by nasza anonimowość usprawiedliwiała to niekulturalne zachowanie. Bywamy niekulturalni. Ale skoro ustaliliśmy na początku, że nikt z nas nie obudził się dzisiaj rano z planem zwiększenia poziomu prostactwa wokół siebie, to gdzie jest błąd? Mam w tym swój udział. Ja i inni eksperci etykiety. Do jakich skojarzeń doprowadziliśmy, próbując upowszechnić dobre maniery? Uczyliśmy już, jak jeść homary i ślimaki. Do rangi najwyższej wagi państwowej urósł wybór prawidłowego widelca do przystawek. Doprowadziliśmy również do tego, że ludzie budzili się w środku nocy z atakiem paniki, że podczas wczorajszej kolacji zapomnieli zaserwować swoim gościom sorbet oczyszczający ich kubki smakowe.
To są ważne rzeczy, ale nie najważniejsze. Pokazaliśmy tym, że etykieta jest dla wybranej, bardzo wąskiej grupy społecznej, a nie dla wszystkich. Ja miałam swoich mistrzów, ludzi, od których się uczyłam, którym bardzo ufałam. Podczas swojej pracy w parlamencie czy pracy z biznesem przekazywałam zdobytą wiedzę. To była taka moja misja. Ja chciałam sprawić, że wokół będą sami dyplomaci. Zatem ubrana w marynarkę, ze spiętymi włosami w koczek, teczką pod pachą, codziennie ruszałam ulepszać świat. Przekazywałam swoją wiedzę jeden do jednego. I na koniec dnia czułam, że coś tu zgrzyta. Zauważyłam, że to, co proponuję ludziom, nie do końca przystaje do ich rzeczywistości. Z drugiej strony moi znajomi zaczęli lekko nerwowo reagować na propozycję wspólnego wyjścia do fajniejszej restauracji. A ja bardzo szczerze przyznam się, nie rozumiałam, dlaczego ludzie lekceważą tak istotną lekcję, jak prawidłowe jedzenie bezy. I wtedy dotarło do mnie, zrozumiałam, że protokół dyplomatyczny i etykietę w biznesie muszę dostosować do nowoczesnych czasów. Że nie można stosować kalki. Inne zasady będą obowiązywały w świecie finansów, a inne zasady w branży modowej. I tak oto powstało moje podejście do etykiety, którym dzielę się do dziś. Etykieta to nie bycie sztywniakiem. Etykieta to narzędzie, które pozwala w każdej sytuacji czuć się swobodnie i zostawić po sobie dobre wrażenie. Zrobimy teraz odrobinę hałasu. Bardzo proszę, żebyście wstali i dobrali się w pary, najlepiej z sąsiadem, którego... Dobrali się w parę najlepiej z sąsiadem, którego nie znacie. I będę was prosiła, byście przedstawili się osobie, która jest obok was i uścisnęli sobie ręce. Okej, dziękuję. Usiądźcie. Niby jest to coś, co robimy na co dzień, a jakoś tak niezręcznie. Czego dowiedzieliście się o sobie? Czy usłyszeliście, jak nazywa się wasz rozmówca? Czy zapamiętaliście? A może usłyszeliście tylko imię? A może usłyszeliście tylko nazwisko? To rzadziej. A może imię i nazwisko to było jedno słowo? Katarzyna Krupa. A są to dwa?
Czy wasz rozmówca to osoba nieśmiała, pewna siebie, a może arogancka? I co ważniejsze, czy wasz rozmówca wzbudza zaufanie? Właśnie zrobiliście na sobie pierwsze wrażenie. Pamiętajcie, utrzymujcie kontakt wzrokowy przez cały czas trwania powitania. Uciekanie wzrokiem w poszukiwaniu ręki sprawia, że wyglądacie na osoby niepewne siebie. Spokojnie, znajdziecie tę rękę, ona jest dokładnie tam, gdzie wyrosła. Siła waszego uścisku, ona wiele o was mówi. I tutaj polecam, tak jak w życiu, nie popadajmy w skrajności. Znaczenie ma również ton waszego głosu. Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Krupa. Mogę mówić do nosa. Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Krupa. Mogę mówić do gardła. Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Krupa. Mogę skierować swój głos do klatki piersiowej, tym samym brzmieć spokojniej, wzbudzać większe zaufanie. Etykieta to nie bycie sztywniakiem. Etykieta to szereg gestów, jakie wykonujemy, dzięki którym ludzie nam ufają i czują się przy nas komfortowo. Był taki moment w moim życiu, kiedy zapragnęłam stabilizacji, a wtedy ta kojarzyła mi się z pracą w korporacji. Zostałam zatem asystentką prezesa zarządu w międzynarodowej firmie. Jednym z moich pierwszych zadań było zorganizowanie kolacji z udziałem zaproszonych gości reprezentujących różne kultury oraz różne stanowiska. No to było wyzwanie, co dała mi moja wiedza. Zorganizowałam transfery gości z zachowaniem zasad precedencji. Wiedziałam, że niektórzy z moich gości mają wykluczenia żywieniowe i nie chciałam stawiać ich w tej niezręcznej sytuacji informowania o tym wszystkich kelnerów na forum. Co zatem zrobiłam? Po wyborze menu, po ustaleniu win, wysłałam do obsługi restauracji zdjęcia zaproszonych gości, by ta nie miała wątpliwości, komu jakie danie zaserwować. Ja wiedziałam, że goście będą chcieli dowolnie zająć miejsca przy stole. Bezcenna była reakcja zaproszonych gości. Zaskoczenie to raz i wdzięczność, że ktoś o nich pomyślał, że ktoś o nich zadbał. I kiedyś od mojego przełożonego usłyszałam: wiesz Kasia, dzięki temu, że ty wiesz, jak zachowywać się w tych sytuacjach, ja mogę czuć się przy tobie komfortowo. I w tym tkwi istota budowania pozytywnych, profesjonalnych i partnerskich relacji w biznesie, nawet jeżeli mamy przepaść pomiędzy zajmowanymi stanowiskami. Etykieta to nie bycie sztywniakiem. Etykieta to szereg zasad, które należy stosować adekwatnie do sytuacji. To takie mikrogesty, mikrozachowania, które budują nasz wizerunek człowieka z klasą. Wyobraźmy sobie, że dostajecie zaproszenie na kolację, biznesową kolację podsumowującą rok.
Tym samym znajdujecie się w towarzystwie ludzi, przy których przy odrobinie braku obycia bardzo łatwo możecie stać się daniem głównym. Wasz pierwszy problem pojawia się w garderobie. Na zaproszeniu widnieje napis black tie. Wybierzesz smoking czy czarny garnitur? Długą suknię czy tę do kolan? A może myślisz, że wszyscy na tym przyjęciu będą mieli czarny krawat? Black tie to smoking, mucha, długa suknia. Ja wiem, że po waszych twarzach <laughs> widzę, że nie będziemy dostawać zaproszeń na black tie. A co jeżeli dostaniecie? No dobrze, ubraliśmy się pięknie, idziemy na salę, wchodzimy, pięknie nakryte stoły, wchodzimy. Zajmujemy miejsce jako pierwsi, czy czekamy, aż zrobi to gospodarz? Chociaż teraz, jak to powiedziałam głośno, to brzmi jak oczywista oczywistość, że czekamy, aż gospodarz zajmie miejsce. Nigdy jeszcze nie widziałam osób, które szukają gospodarza wzrokiem w poszukiwaniu, w zorientowaniu się, czy ten gospodarz w ogóle zajął już miejsce. Wszyscy idą do stołów i zajmują swoje jako pierwsi. A co zrobić z serwetą? Tą serwetą, która leży na kolanach. O ile już w ogóle pamiętaliśmy, żeby ją natychmiast zdjąć ze stołu i położyć na kolana. Bo niektórzy twierdzą, że ona służy do zabezpieczania ubrań. Albo usłyszałam też pomysł, że to jest do wycierania brody, kiedy cieknie po niej sos. Już ile razy ten sos tam będzie leciał po brodzie. A może serweta służy do każdorazowego wycierania ust, zanim sięgasz po kieliszek z winem czy kieliszek z wodą. Każdorazowego. Dlaczego? Wyobraźmy sobie kieliszek, którego używamy przez cały wieczór i nigdy wcześniej nie wycieramy ust. Jak on wygląda? Ja bardzo często słyszę od pań, no dobrze, a co z pomadką, która zostawia ślad na kieliszku? I widzę potem panie, które tak kciukiem wycierają te kieliszki, tak nie wiadomo, co z tym kciukiem potem zrobić. Nic. Niech będzie ta pomadka, bo jeszcze padało hasło, to może ja się nie będę malować. Maluj się. Zostawiaj tę pomadkę na kieliszku. Jedyne, co mogę polecić, trafiaj w to samo miejsce. Będzie już okej. Jeżeli jesteśmy przy paniach, przepraszam panowie na chwilę, co zrobić z torebką? Na podłodze, na stole, na kolanach, przewieszamy na oparciu. Odwieczny problem ta torebka. Torebkę kładziemy za sobą, na krześle, za plecami. Tutaj mamy dwie korzyści. Wolne ręce i wyprostowaną sylwetkę. Już się na tym krześle nie rozsiądziemy. Dobrze, chwila grozy. Upada ci na podłogę nóż. Co robisz?
Zostawiasz na podłodze? A może sięgasz, podnosisz go, tym samym przytulasz się do swojego sąsiada. Jeżeli jest daleko, to jeszcze jest okazja, żeby zamerdać tam nogą pod stołem. Ja wiem, że ta opcja wydaje się bardziej kusząca, szczególnie jeżeli sąsiad jest dosyć przystojny. Ale tej opcji nie polecam. Tutaj konsekwencje są niezwykle trudne do przewidzenia. Zatem co robimy? Bo ja bardzo często słyszę, przepraszam, upadł mi na podłogę nóż, czy ja mogę poprosić o nowy? I co tym samym mówimy? Upadł mi na podłogę nóż, podnieś mi ten nóż i podaj nowy. I nawet jeżeli to nie była nasza intencja, a wierzę, że nie, to właśnie obraziliśmy kelnera. A nawet jeżeli nie obraziliśmy, to z pewnością wprawiliśmy go w duże zakłopotanie. Zatem poprośmy kelnera o nóż bez informowania go, co stało się z tamtym. Znajdą później. Zobaczcie, nie doszliśmy jeszcze do dania głównego. Już się nam trochę odechciało jeść. I być może pomyślimy teraz, dobra, to ja już nie pójdę na to przyjęcie, bo to bez sensu. Tyle pułapek, w tylu miejscach można popełnić gafę. To ja wtedy powiem wam, idźcie, ubierzcie się pięknie, adekwatnie do okazji. Zasiądźcie do stołu, nawiązujcie relacje, rozmawiajcie z ludźmi, smakujcie potraw, rzucajcie tymi nożami, bo w każdej z tych sytuacji będziecie wiedzieli, jak się zachować. Z każdej trudnej sytuacji wyjdziecie z twarzą, a tak naprawdę tych trudnych nie będzie, bo będziecie na nie przygotowani. Etykieta to nie bycie sztywniakiem. Etykieta to zbiór zasad, które należy stosować adekwatnie do sytuacji. To wszystkie te zasady, które pozwalają czuć się komfortowo. Powiedziałam wam o tym, że etykieta pozwoli wam się czuć komfortowo w sytuacjach biznesowych, tych trudnych i nowych. To przyjrzyjmy się zatem takiej sytuacji. Macie pomysł na startup. Chcecie przedstawić go nowemu inwestorowi. Umawiacie się na spotkanie i teraz zamiast skupić się na spotkaniu i przekazać ten pomysł, waszą głowę zaprzątają myśli, w co się ubrać, czy najpierw podać rękę, czy najpierw się przedstawić, kiedy mogę zająć miejsce, kiedy wymienić się wizytówkami, czy mogę poprosić o wodę, czy to raczej nie wypada. I dobrze, jeżeli myślimy o takich rzeczach, bo co innego, jeżeli w ogóle je ignorujemy. Ale przyznajcie, jest to trudna sytuacja i z moich obserwacji wynika, że ludzie w takich trudnych sytuacjach, w których nie wiedzą, jak się zachować, reagują na dwa sposoby. Ja wiem, że mamy tu psychologów i powiedzą, że tych reakcji jest dużo więcej. Ja chciałabym się skupić na takich dwóch. Pierwsza reakcja na stres i niewiedzę i brak obycia to wycofanie, paraliż. Te osoby raczej mniej powiedzą, będą wycofane. Druga reakcja to taka nadpobudliwość i te osoby raczej rzucą mało adekwatny żart.
Każda z tych reakcji jest nieprofesjonalna, każda jest negatywnie odbierana. A zatem z całego serca polecam Wam, ubierzcie się adekwatnie do branży, jaką reprezentujecie. Nie szukajcie w internecie, co to jest strój biznesowy, bo może się okazać, że będziecie przebrani. A kiedy będziecie przebrani w kostiumie, nie będziecie naturalni, nie będziecie sobą. Przywitajcie się poprzez przedstawienie. Poczekajcie, aż to inwestor wyciągnie do Was rękę, jeżeli jesteście gościem u niego w biurze. To on jest gospodarzem, to on jest tu wyżej w hierarchii, to on inicjuje uścisk dłoni. Poczekajcie na wskazanie miejsca. Nie zajmujmy tego miejsca nerwowo. Jeżeli spotykasz się tylko z inwestorem, wizytówkę warto wymienić na końcu spotkania, o ile w ogóle. To jest czysta kurtuazja lub wymiana kontaktu. Natomiast jeżeli spotykasz się z większą grupą osób, taką wizytówkę wymieniamy na początku i układamy ją na stole zgodnie z tym, jak układamy je na stole, zgodnie z tym, jak siedzą nasi rozmówcy. Będzie ci łatwiej adresować pytania. Czy poprosić o wodę? Tak, przyda się na pewno podczas takiego spotkania. Czy po takim spotkaniu warto napisać mail podsumowujący? Tak. Ale może nie zaczynaj go od witam. Witać możemy kogoś u siebie w domu albo u siebie w biurze. Witać może tylko gospodarz. W mailu to trudne. Szanowni Państwo, nie wychodzi z mody nadal. Warto natomiast na początku takiego maila podziękować. My za szybko przechodzimy do sedna. Podziękuj za spotkanie. Podziękuj za możliwość przedstawienia swojego pomysłu. Podsumuj spotkanie. Kogo włączyć do wiadomości? Oczywiście osoby, które były na spotkaniu, chyba że poproszono cię, żebyś dołączył inne. W jakiej kolejności? Zachowaj zasadę hierarchiczną od najwyższego stanowiska. A jeżeli są osoby, które zajmują równoległe stanowiska, alfabetycznie. Na pewno nikt się nie pogniewa. I teraz, jeżeli zbudowaliście pozytywną, dobrą relację na takim spotkaniu, a to się da wyczuć, nie budujcie muru pomiędzy wami, kończąc ten mail z poważaniem. Podtrzymaj nawiązaną relację, życząc miłego dnia i pozdrów na koniec. I na koniec przyznam wam się do czegoś. Ja sama bardzo nie lubię żyć w schematach i bardzo nie lubię sztywnych zasad. Jestem takim wolnym ptakiem. Zatem w czym tkwi sekret moich dobrych relacji z ludźmi biznesu? Ci ludzie czują się przy mnie komfortowo. To nie jest tak, że oni powiedzą, zobacz, jak Kasia pięknie trzyma łyżeczkę, albo jak ładnie układa nogi, gdy siedzi, czy jak pięknie wymienia się wizytówką. To moje mikrogesty, mikrozachowania, które ja wykonuję, które ja stosuję, które ja mam, a one nastawione są na ich komfort, na komfort moich rozmówców. Sekret tkwi w tym, że ja zauważam potrzeby ludzi, dbam o ich poczucie estetyki, dbam o ich wygodę.
Jeżeli poznamy zasady etykiety i będziemy stosować je z nastawieniem na drugą osobę, to to my osiągniemy sukces, czymkolwiek on jest, jak dzisiaj usłyszeliśmy, wasz sukces. Dziękuję Wam pięknie.